Jeżeli nie wiesz, jak zmienić hasło w CMS Joomla lub zgubiłeś swoje hasło i chciałbyś je odzyskać, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Witam wszystkich. Dzisiaj omówimy, w jaki sposób zmienić hasło w systemie CMS Joomla, jak utworzyć użytkownika lub jak odzyskać hasło, które utraciliśmy, jedynie za pomocą dostępu do FTP i bazy MySQL. Więc w pierwszej kolejności skorzystamy tutaj z naszego panelu CMS. Posiadamy dostęp, chcemy utworzyć nowego użytkownika, zmienić mu hasło lub wyedytować istniejącego użytkownika. Dlatego logujemy się do zaplecza. Następnie musimy wejść do listy użytkowników, klikając w użytkownicy. No, tutaj powiększę. Następnie klikamy w użytkownicy i mamy możliwość tutaj wyświetlenia wszystkich użytkowników, którzy są w systemie. No, obecnie oczywiście jest to strona testowa. Mam tu tylko jednego użytkownika o niezbyt prawidłowej nazwie. Nie zalecam takiej nazwy, ponieważ jest ona dość niebezpieczna. Wszelkie ataki właśnie są wymierzone najpierw w tą nazwę użytkownika. Teraz tak, chcemy utworzyć nowego użytkownika. Klikamy utwórz. Następnie mamy do wyboru kilka pól. Pierwsze z nich to nazwa, oczywiście użytkownik, hasło, powtórzenie hasła, adres e-mail. To należy oczywiście uzupełnić. Następnie mamy możliwość wyświetlenia takich elementów jak czy system ma nas powiadamiać o jakichś zdarzeniach, czyli na przykład o aktualizacji. Jeżeli taka wystąpi, to w takim razie, w takim wypadku ten użytkownik dostanie maila z taką informacją, czy użytkownik ma być włączony i czy ma być wymagane zresetowanie hasła, czyli zaraz po zalogowaniu będzie taka konieczność. Kolejnym etapem jest wskazanie grupy, do której tutaj nasz użytkownik będzie przypisany. Domyślnie jest to grupa Registered, czyli zwykły zarejestrowany użytkownik. On w zasadzie nie ma za dużych praw, może wejść od frontu strony tam, gdzie pozwolimy użytkownikowi tego typu, ale nie ma praw edycji. W zasadzie nic nie może edytować. Tutaj poszczególne podgrupy dają już odpowiednie uprawnienia, ale też nie umożliwiają dostępu do samego zaplecza strony.
Natomiast najważniejsza dla nas grupa w tym wypadku to jest superuser. Superuser jest to główny administrator naszej strony, który będzie miał prawa pełne. To znaczy będzie mógł instalować, zmieniać, edytować wszystko na stronie. Równie dobrze będzie mógł ją też zepsuć, ale to już od niego zależy. Także tutaj należy wskazać grupę, na której nam zależy, do której ma być użytkownik przypisany. I w zasadzie to jest wszystko. Wszystko, co jest potrzebne na samym początku, żeby utworzyć nowego użytkownika. Ja tutaj sobie otworzę już istniejącego użytkownika. I teraz tak, gdybyśmy chcieli zmienić hasło, to oczywiście otwieramy tego naszego użytkownika i wprowadzamy tutaj nowe hasło. Jak widzimy, ono się nie wyświetla. Jest to oczywiście w celach bezpieczeństwa, ale to hasło jest cały czas dostępne w bazie danych. Możemy sobie podejrzeć nasze hasło w bazie danych, możemy je tam zmienić. Nie ma tutaj problemu. Także pierwszym elementem zmiany hasła, który tutaj umożliwia nam system CMS sam wprost, jest właśnie edycja użytkownika. Gdybyśmy natomiast stracili dostęp do naszej strony internetowej, do konta, z jakiegoś powodu zapomnielibyśmy hasła lub w wyniku włamania hasło by zostało zmienione, no w takim wypadku istnieje jeszcze opcja zmiany hasła poprzez bazę danych. I tutaj należy zalogować się do phpMyAdmin lub innego klienta baz danych, który oferowany jest najczęściej przez dostawcę usługi hostingowej. I odpowiednio wchodzimy w bazę danych, która jest przypisana do naszej strony internetowej. Wyszukujemy wpisu, który się nazywa Users. Tak on wygląda. Początek jest oczywiście tutaj ustalany przez użytkownika na etapie instalacji. Dawniej był on standardowy, w tej chwili jest generowany za każdym razem, kiedy instalujemy Joomla. Klikamy sobie tutaj w Users i mamy naszego użytkownika, w zasadzie jednego. Mamy tutaj możliwość edycji zawartości tabeli. Klikamy edytuj. I tutaj wprowadzamy w wiersz password nowe hasło, tak jak chcemy, czyli na przykład hasło 1.
Ważnym jest na tym etapie dokonanie zmiany sposobu zapisu tego hasła. Tutaj musimy zaznaczyć MD5, jest to kodowanie znaków i w tym wypadku po zapisaniu to hasło nie będzie już wyglądało jako hasło 1, tylko jakiś tam ciąg znaków, który będzie wymagał odszyfrowania. I to są w zasadzie podstawowe elementy, które umożliwiają nam zmianę hasła w Joomla. Są dostępne skrypty w internecie, przynajmniej były dla starszych wersji Joomla do odzyskiwania hasła, jednak myślę, że nie ma konieczności korzystania z nich, jeżeli mamy dostęp do bazy danych. Oczywiście, żeby dostać się do bazy danych, będziemy potrzebowali też hasło. Takie hasło możemy zdobyć z pliku configuration PHP, który znajduje się w katalogu głównym, gdzie jest zlokalizowana nasza witryna, poprzez protokół FTP. Edytując ten plik, możemy sobie właśnie zobaczyć, jak nazywa się baza danych, jaka jest nazwa użytkownika, jaki jest host oraz jakie właśnie jest hasło do bazy danych. Później logujemy się i możemy edytować. Gdybyśmy nie mieli bezpośredniego dostępu do phpMyAdmina lub innego edytora, który jest dostępny w ramach usługi hostingowej, możemy skorzystać z darmowego programu, który się nazywa Adminer. Umieszczamy sobie taki pliczek pobrany właśnie ze strony Adminera w katalogu głównym i odpowiednio wywołujemy go tutaj, wpisując adres strony łamane przez nazwa tego pliku .php, po czym mamy możliwość zalogowania się do naszej bazy danych. Jest to taka dosyć prosta wersja edytora tutaj bazy danych i zalecam, żeby go później skasować po zakończeniu pracy. Niech on sobie tam nie zostaje, tak będzie po prostu bezpieczniej. Także dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam i cześć.